Dzieci powinny mieć cały rok święta swoje, to dlatego kontynuujemy nadal. Przygotowane są różne gry, zabawy. Dzieci będą zdobywać oczywiście nagrody za udział w tych konkursach.
Nasi studenci, którzy mają okazję partycypować w dzisiejszym wydarzeniu, to osoby nie tylko studiujące na uniwersytecie, ale też działające aktywnie w studenckich kołach naukowych, które w swoich statutach mają wpisane w działalność między innymi działania animacyjne, działania takie inkulturacyjne z różnymi kategoriami wiekowymi, z dziećmi z różnymi także potrzebami edukacyjnymi. Także bardzo się cieszę, że możemy promować kierunki kształcenia w kontekście takiej edukacji outdoorowej.
Najważniejsze, że ten uśmiech na twarzach wszystkich, także dzieci niepełnosprawne biorą w tym udział, więc totalna integracja i jest to świetna zabawa. Kiedy dzieci się śmieją, to cieszy się cały świat. Bardzo się cieszymy, że frekwencja dopisuje i dzieci z naszych szkół biorą aktywnie udział.